Jak się popatrzy na to, jak właśnie faszyści rekrutują dzieciaki, ale też nie tylko dzieciaki, że widziałam na przykład na Twitterach, jak się poszuka, to są regularne po prostu wątki, w których te chłopy tłumaczą, jak po kolei stopniowo zrobić z kompletnego normika osobę, która powie, że zagłada Żydów jest okej. I to są stopnie po prostu. I w tych instruktażach są dosłownie przykłady memów, że tutaj na wczesnym etapie możesz pokazać taki mem, ale ten to będzie za ostry, to zachowaj go na chwilę później. Więc ten krawędziowy humor jest mega takim gateway, gateway drugiem, no bo to też jest posmak właśnie czegoś zakazanego, niepoprawnego politycznie, takie, że przy mamie nie powiesz i pani nauczycielka się wkurzy. To się nazywa power levels. Teraz nie zabrzmi to szursko, dlatego że dla, przynajmniej dla osób, które oglądały film, bo widziały, jak to działa dokładnie, że po prostu z jednego medium dostajesz zaproszenie na drugie i na tym drugim już jest więcej, już jest bardziej hardkorowo. Zaczyna się softowo, bo wiadomo, że jeżeli od początku na pierwszym etapie rozmowy od razu się komuś walnie hasło, no hej, ja jestem neonazistą, jakby po, pogadamy o tym, no to wiadomo, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi stwierdzi, no nie pogadamy jednak.